Witam i zapraszam na kolejny odcinek programu publicystycznego. Przy mikrofonie Mateusz Karatysz. Fani teatru alternatywnego mogli zobaczyć przedpremierowy pokaz Od Nowa 2 wykonany przez Teatr Bez Vat. Z inicjatorką oraz reżyserką Martą Świerkowską rozmawiała Milena Zagarlińska. Zapraszam.
Skąd wziął się pomysł na nazwę Bez Vat i co tak naprawdę oznacza w odniesieniu do teatru?
Bez Vat to nazwa, która powstała na początku oczywiście istnienia grupy. Metodą burzy mózgów pracowaliśmy. Natomiast odwołuje się do takich dwóch podstawowych skojarzeń. Pierwsze skojarzenie bez VAT, czyli bez podatków, bo faktycznie jesteśmy takim teatrem tak naprawdę pozainstytucjonalnym. Owszem, wspomagamy się chociażby tym, że działamy obecnie przy Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa, ale funkcjonujemy jako taki niezależny byt. Nie jesteśmy żadną firmą, nie jesteśmy żadną spółką, łączy nas pasja. Natomiast drugie takie skojarzenie, no to też taka gra słów, prawda? No bo bez wad możemy powiedzieć, tak? Czyli niewadliwy towar. I to jest też takie nasze, no powiedzmy, marzenie, które no niekoniecznie musi się odzwierciedlić, czy przepraszam, urzeczywistnić gdzieś tam w życiu, ponieważ nie ma ludzi i dzieł, które są bez wad, są całkowicie pozbawione jakichś tam usterek, natomiast chcielibyśmy być idealni, dążymy do tego, żeby szkolić swój warsztat, właśnie robić coraz lepsze spektakle, coraz lepsze różne formy, nie wiem, happeningowe. I stąd taki właśnie pomysł. Po prostu gdzieś tam się zrodził w naszych głowach, został wspólnie wybrany jako ten najlepszy i takie dwa właśnie skojarzenia cały czas temu przyświecają. Myślę, że trochę przewrotnie i typowo może w takim sensie, że jeżeli chodzi o teatry alternatywne, to nic nowego. Każdy ma jakąś taką trochę dziwną nazwę. <laughs>
A czym dla Pani jest teatr? Czy jest to pasja życiowa, czy bardziej zawodowy obowiązek?
Absolutnie nie jest to zawodowy obowiązek. Nigdy tego tak nie traktowałam, ponieważ zajmuję się teatrem naprawdę od bardzo, bardzo wielu lat. Od 13 roku życia złapałam bakcyla i tak już zostało. Najpierw uczestniczyłam w rozmaitych warsztatach jako warsztatowiczka, potem starałam się już uczestniczyć jako aktorka w różnych projektach teatrów alternatywnych. No a potem zaczęli mnie wyganiać po prostu ze wszystkich warsztatów, bo mówili, że już wszystko wiem, to w ogóle do widzenia, bo po co ja tu będę robić. No i powiedzieli, że mam założyć własny teatr. No to założyłam.
Czy związana jest Pani tylko z Teatrem Bez Vat, czy również z jakąś inną działalnością?
Z inną działalnością, jeżeli chodzi o artystyczne twory, to tak, można tak powiedzieć, aczkolwiek nie wiem, czy słowo związane jest odpowiednie, natomiast zdarza mi się pisać książki. Wydałam jedną w 2010 roku, ma tytuł Mężczyzna kupiony na Allegro, polecam oczywiście, chociaż nie wiem, czy jeszcze dostępna jest w Empiku. Jak ktoś bardzo pragnie ze słuchaczy, to chętnie z własnym autografem mogę dostarczyć, jak jakiś fajny konkurs wymyśli Radio Rotunda. <laughs>
Jaki był zamierzony przekaz dzisiejszego pokazu?
Przekaz taki, jak żeśmy napisali, taki jak faktycznie przyświecał tutaj wszystkim aktorom i mnie. Myślę, że ważne jest to, co dzieje się w relacjach na co dzień, to, czego nie dostrzegamy. Chcieliśmy ujawnić takie różne smaczki naszych relacji. Chcieliśmy trochę powodzić widza za nos i chyba myślę, że nam się udało. Dużo widzów chwaliło sobie to, że mogli w jakieś takie interakcje wchodzić z nami, pobawić się trochę nawet na scenie, więc myślę, że cel został osiągnięty. O czym to było? Pewnie dla każdego z aktorów i z widzów i dla mnie o czymś innym, prawda? Natomiast myślę, że no generalnie <laughs> jak każdy chyba spektakl nie da się uciec od życia, od tego, co nas na co dzień otacza. Gdzieś tam próbujemy się odnaleźć w różnych relacjach, czasami się dogadujemy, czasami jest to trudne i chyba o tym przede wszystkim to było.
Czy jest Pani zadowolona z dzisiejszej frekwencji na auli oraz z wykonania grupy?
Szczerze mówiąc, spodziewaliśmy się troszeczkę większej frekwencji, ale tak jak już mówiłam, i tak jestem wdzięczna widzom, że przybyli tak tłumnie, w liczbie policzyłam 40 osób poza nami, <laughs> bo jest straszna pogoda. Dzisiaj były na mieście piątkowe, oczywiście wtorki jeszcze związane z remontami wiadomymi w Poznaniu. Natomiast co do samego pokazu i tego, jak aktorzy tutaj pracowali na scenie, no to był ich taki pierwszy duży pokaz, bo grupa zmieniła skład w zeszłym roku i to są takie ich pierwsze poważne potyczki. Wcześniej był performance od nowa, czyli o tym samym tytule, a to, co teraz, to była już no taka poważniejsza forma pracy. Widać było ich wysiłek, taki pot na czole, rumieńce. To świadczy o tym, że naprawdę popracowali, nawet jeżeli popełniali jakieś błędy, jeżeli zdarzyło im się zaśmiać w niewłaściwym momencie, tak po prostu, bo emocje gdzieś tam puściły, to myślę, że dali z siebie wszystko i jestem z nich bardzo dumna.
A skoro dzisiejszy pokaz był pokazem przedpremierowym, to kiedy możemy spodziewać się spektaklu?
No ja myślę, że w okolicach marca możemy liczyć na premierę. Chciałabym, żeby się odbyła.
Dobrze, bardzo dziękuję.
A jeszcze mogę coś dodać?
Tak, oczywiście.
Chciałabym szczególnie podziękować osobom, które bardzo wspomagały nas przy tym spektaklu i które miały w nim bardzo ważny udział, czyli Tomkowi Wróblewskiemu, który jest autorem muzyki, Oraz Marcie Kowalewicz, która tutaj nas wspierała i duchowo, i prawie że materialnie, przynosząc czasem nawet rekwizyty. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.